Po tym jak Sara wyprowadziła się z mieszkania, które dostała od mamy i wprowadziła się na Dietla wraz z Pascalem, jakoś powoli wszystko zaczynają od nowa. Dziewczynie podoba się miejscówka, zresztą Pascalowi tak samo, ponieważ mieszka wraz ze swoim najlepszym przyjacielem. Chłopaki coraz więcej spędzają ze sobą czasu, a przy tym chodzą na różne imprezy. Nie dość tego, to wracają o różnych porach. Zachowują się, jakby mieli co najmniej 5 lat. Bardzo to denerwuje przyjaciół, a w szczególności Sarę, dla której mieszkanie z nim miało zupełnie inaczej wyglądać, bowiem myślała, iż się zmieni, trochę wydorośleje, a niestety jest gorzej niż było. Gdy tylko pomieszkiwali razem, to jeszcze jako tako był ogarnięty, a teraz nie jest tym samym facetem, którego pokochała. Dziewczyna postanawia z nim przeprowadzić poważną rozmowę, aczkolwiek z nim się nie da. Rogalska dochodzi do wniosku, że jej matka co do niego miała rację. Ona w głębi serca chciałaby, aby Pascal się nie zmieniał, ale też żeby poważnie podchodził do życia, a niestety tak nie jest i raczej nigdy to się nie zmieni. Dochodzi do wniosku, że tak naprawdę nigdy nie będzie mogła na niego liczyć. Sara jest gotowa, aby z nim zerwać, bo dłużej tego nie zniesie. Z tego co mi wiadomo, z tego co również zaobserwowałem, to Sara finalnie z nim zerwie, bo tak w ostatnim odcinku również go nie zobaczymy, a Rogalska była tam obecna. Oglądałem prawie wszystkie story i na żadnym nie było go widać. Szczerze mówiąc, szkoda, gdyż mieli naprawdę potencjał na dość fajną parę, szczególnie że obecnie najlepszą jest Rafał z Moniką, jakkolwiek to brzmi, więc konkurencji praktycznie nie ma, ale na pewno produkcja nie miała na nich pomysłu, także lepiej jak się rozstaną. Co tam dalej się wydarzy, nie powiem, natomiast będzie ciekawie i będzie kolejny mega absurd. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz koniec, a przypnę ci serduszko i daj koniecznie znać w komentarzu, czy Sara podjęła słuszną decyzję?
If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?